Żółty, ale twoje zęby to już przesada. 2. Twoje zęby są jak gwiazdy na niebie, małe, żółte i daleko od siebie. 3. Daj mi swoje zdjęcie, bo tata składa rower i nie wie, jak wygląda pedał. 4. Nie bądź taki do przodu, bo cię sznurówki wyprzedzają. 5. Kochaj deszcz. Tylko on na ciebie leci. 6. Masz tyłek stworzony wyłącznie do kopania. 7. Jak cię słucham, to mam ochotę puścić bąka. 8. Ale masz ryj. Kto ci tak narysował? 9. Decyduj się natychmiast, bo jak nie, to poczekam. 10. Wyglądasz jak przez okno. 11. Podniecasz się tym jak kura miesiączką. 12. Nie przychodź do mnie do domu, bo mi pies ucieknie. 13. Masz twarz, jakby cię w dzieciństwie karmili z procy. 14. Nie mów do mnie, bo twój oddech gniecie mi koszulę. 15. Daj mi swoje zdjęcie, bo mi krowa nie chce zdechnąć. 16. Gapisz się na nią jak łysy na grzebień. 17. Masz nawalone jak cyganka w tobołku. 18. Nie mów tak szczerze, bo ci uwierzę.